Jak oceniacie poziom turnieju?
10 na 10.
A organizację?
10.
A który to wasz turniej?
No? Chyba trzeci taki.
Z kim teraz gracie?
Z Człuchowem.
I jaki to jest etap turnieju?
Bowiem wiele turniejów regionalnych
Ćwierćfinał.
Jaką macie taktykę na ten etap?
na Orlikach.
No nie wiem.
Najlepsze drużyny grają
To tu kolega mówił z tyłu.
Bronimy Dobrze, blokujemy piłki
właśnie tutaj na stadionie. Trójką z tyłu.
I najważniejsze zrobić, żeby odciąć podanie od przeciwników.
Dziewczyny, która drużyna była najcięższa według was?
Ta, co teraz graliśmy.
Co teraz?
A jaki był wynik?
Nie wiem. 1-0.
To co nie poszło?
Pierwszego nie obroniłam.
Panowie, jakie emocje na meczu?
Fajne. Dobrze.
Kto wygrywa?
My.
Ile?
1-0 albo 2.
No jak się skończył ten mecz? Tak jak planowaliście?
No tak, wygraliśmy 3-1. Pana Alan nawet nie zagrał.
Ale on miał taktykę na mecz, on miał taktykę na mecz. Przed meczem podał taktykę.
Jakby nie było Alana, to byśmy na pewno przegrali. On
no tak.
Jak myślicie, z kim będziecie grali?
Nie wiadomo. Biało-czerwonymi myślę. No, ale nie wiadomo. Ja myślę, że w finale z Gdynią. No ja też tak myślę.
Czyli już przechodzicie półfinał?
No tak. My tak myślimy, nie wiadomo. Ale Było ciężko, było ciężko.
Bardzo dobrze. Jak wam idzie na razie?
Dobrze.
Ile, jaki jest wynik? Jaki jest wynik?
0-0.
Jak oceniacie przeciwnika? Dacie radę?
Tak.
Jak wam idzie?
Dobrze. Wygrywamy 3-0.
O proszę, czyli macie finał.
No, jakby to jest teraz półfinał. Później będzie dopiero finał.
No o tym mówię, czyli macie już finał, skoro macie 3-0.
Tak.
Czy jeszcze wszystko się może zmienić?
Proszę pana! Nie, ale proszę pana, my się mega stresujemy.
Czym?
Że przegramy!
Taka radość 3-0?
W sumie tak.
Jak poszło w tym półfinale?
Dobrze!
Z kim myślicie, że będziecie grali? Bo tam są karne w drugim.
Karne są?
Karne są w drugim półfinale, no. Powiedzcie mi, jak oceniacie poziom przeciwników w turnieju?
Dobrze.
Dobrze.
Dobrze. Zależy jaka drużyna.
A z którą było najciężej w takim przypadku?
Są tutaj teraz.
Są tutaj teraz.
Tutaj teraz.
Najmniejszy wynik. Nie. Drugi najmniejszy. Drugi.
Ile wygraliście?
5-1. 5-1.
Co tak mało?
Jak mało? Finał! Tak jest!